Moi drodzy, no to kończymy, że tak powiem, montaż tego potworka Thermatec R dwieście dziewięćdziesiąt, czyli czynnik, jaki zasila nam to urządzenie. No i jak widzicie, Jur-CO robi papa i odjeżdża z inwestycji. A my tutaj jeszcze sobie króciutko filmik nagramy. Specyfikacja urządzenia, nie wiem, czy Was to będzie interesowało, czy też nie. Natomiast no, tutaj możecie sobie wszystkie parametry prześledzić. Na każdym parametrze możecie się zatrzymać. No i okej, tak mamy sytuację, jeżeli chodzi o podłączenie wodne zasilania oraz powrotu rur do budynku. Biegnie nam zasilanie, biegnie nam powrót, włącza nam się do budynku. Tutaj będzie dwadzieścia centymetrów docieplenia, jeżeli chodzi o styropian. Tych rur, które bezpośrednio wchodzą do budynku, nie będzie widać. Zostaje nam tylko i wyłącznie fragment tej części. Musimy pamiętać, że mamy mieć pięćdziesiąt centymetrów przestrzeni serwisowej, trzydzieści pięć wysokości, ale wysokość już, że tak powiem, nas nie interesuje, ponieważ ta pompa przychodzi nam z gotowym stelażem. Tutaj mamy wykonany bezpośrednio podstument, fundament. No nie robimy tego na żadnych betonitach, monolitach, no bo to jest naprawdę taki troszkę przerost formy nad treścią. No a teraz zapraszamy Was do serca maszynowni i jak to wszystko tutaj się prezentuje i wygląda. No to od samego początku po prawej stronie, jak widzicie, zasobnik wody użytkowej trzysta litrów, aż się, że tak powiem, pomyliłem, trzysta litrów z wężownicą trzy przecinek siedemdziesiąt pięć metra kwadratowego, firma oczywiście Thermatec. Mamy zasobnik nierdzewny z anodą tytanową, tutaj mamy wpięte wszystko, anoda, jak widzicie, pracuje nam prawidłowo, dioda świeci na zielono, na około osiem do dziesięciu lat spokojnie nam ta anoda starczy. No i idziemy sobie dalej i tak jak widzicie tutaj wszystko w tym budynku wykonywaliśmy, Malinówki czternaście, wodę użytkową mamy w tej szafce, podłogóweczkę z sterownikami i tak dalej mamy w tej szafce. No i oczywiście cała konsola wodomierzowa, dwa filtry i już umywaleczka. Tak się prezentuje cała maszynownia, z której no, klient jest zadowolony, wiemy o tym doskonale. No i moi drodzy, co więcej, mamy tutaj z też Thermateca Hydroboxa. Hydrobox, który mieści w sobie wszystko, co jest niezbędne, czyli yy, grzałki, czyli yy, zawór magnetyczny, filtr magnetyczny, który jest wbudowany i zawór przełączający, przełączeniowy, trzydrożny, żeby móc sterować sobie pracą jak nie centralnego ogrzewania, to pracą ciepłej wody użytkowej. Tak się prezentuje wyświetlacz, jeżeli chodzi o pompę Thermateca.
No i moi drodzy, co tutaj mamy poniżej? Otuliny na rurach firma Steinorm. Yy, bardzo fajne, grube otuliny z piany. Yy, tutaj mamy w środku, wewnątrz piany, moi drodzy. No i dodatkowo musimy sobie po prostu montować za każdym razem manszety, mankiety, zwał jak zwał. Dodatkowo też my kleimy sobie, jak widzicie, strzałki, oznaczenia i tak dalej, żebyśmy wiedzieli, gdzie, co, w którym kierunku nam przepływa. Jeżeli byśmy mieli gdzieś jakiś defekt, jakąś awarię, żebyśmy też wiedzieli, w jaki sposób możemy się rozłączyć, odciąć i tak dalej. Tutaj to nie jest właśnie filtr magnetyczny, tylko to jest separator powietrza. Więc gdyby była sytuacja taka, że w instalacji, no nie wiem, dziwnym trafem będzie taka sytuacja, że zbierze nam się powietrze, no to tutaj ten separator wyłapuje wszystko. Możemy go w tym miejscu odkręcić i on się będzie odpowietrzał i nie dopuści do tego, żeby właśnie zapowietrzyć nam układ ogrzewania płaszczyznowego. Tak jak widzieliście, z dworu wychodzą nam ta rura, ta rura nam wraca tak jakby i mamy wszystko ładnie porozjeżdżane, tak kolokwialnie mówiąc. Oczywiście bufor tutaj mamy wpięty szeregowo, szeregowo na powrocie z instalacji. On głównie tylko i wyłącznie będzie służył do realizacji defrostu. Pompa nie musi go grzać, tu mamy tylko pięćdziesiąt litrów, ale cała moc, cała moc grzewcza pompy i temperatura trafia bezpośrednio do naszego układu. Układ podłogowy na parterze i na piętrze, domek o powierzchni około sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Ci, co mają Malinówki czternaście, to dokładnie wiedzą, ile to jest. No i że tak powiem, no tak się, moi drodzy, to wszystko prezentuje. No myślę, że nie będziemy dłużej przedłużać całej inwestycji. Możecie sobie zobaczyć pozostałe filmy, gdzie montujemy ogrzewanie płaszczyznowe, gdzie montujemy wodę użytkową oraz kanalizację. My wykonujemy wodę użytkową na systemie rozdzielaczowym tylko i wyłącznie, chyba że gdzieś tam mamy jakieś delikatne przeróbki, poprawki w remontowanych, modernizowanych domkach, no to ok, metoda trójnikowa też może być. Natomiast w nowych domach nie stosujemy jako tak metody trójnikowej. No i co, moi drodzy, myślę, że tyle ode mnie. Jak macie jakieś pytania, jak macie jakieś wątpliwości, jak chcielibyście mieć na przykład taką ładną kotłownię, no to zapraszamy do kontaktu. Zostawcie jakiegoś suba, zostawcie łapkę w górę. Pozdrawiamy Was serdecznie, trzymajcie się, cześć!